Hej, hej, witajcie ponownie na kanale Co jest grane, gdzie gram w gry po angielsku, ale komentuję je po polsku. Wracamy dzisiaj do Expeditions, A MudRunner Game i przed nami dwudziesta siódma ekspedycja w Karpatach. Pozostajemy w regionie Unshakable Island. Zostały nam tu jeszcze trzy ekspedycje. Wszystko wskazuje na to, że będziemy te trzy ekspedycje robić po kolei, a następnie przejdziemy sobie do free roamów. Ale wszystko, tak jak już wspomniałem, po kolei, także dzisiaj, dzisiaj zmierzymy się z tą ekspedycją Mechanical Weatherman, czyli coś w stylu mechanicznego pogodynka. The reserve is constantly finding itself dealing with the aftermath of sudden unexpected weather patterns. Local weather services don't seem to be enough, so we've decided to set up additional metro stations to give us as much information as we get. As we can get. Dobrze, także w tym rezerwacie cały czas zdarzają się problemy, trudności związane z nagłymi, nieprzewidywalnymi zmianami pogody. Jako że lokalne stacje meteorologiczne nie są wystarczające, to zdecydowali się ustawić swoje własne. No i tak jak widzimy, będziemy musieli, zdaje się, trzy takie stacje rozstawić. Mamy trzy punkty na mapce rozsiane dość równomiernie, powiedzmy, ze względu na tą wyspę na środku i przepływające rzeki. Zakładam, że będzie najrozsądniej zrobić to dwoma pojazdami, tak by mi się wydawało. Ale dojdziemy do tego za chwilkę przy wyborze naszych pojazdów, ale myślę, że tak bym zrobił. Trzy stacje meteorologiczne musimy mieć na pokładzie. Ekspedycja ma być rzekomo trudna. Nieco ponad trzy i pół kilometra będziemy potrzebowali offroadowych pojazdów, czyli generalnie ciężarówek, bo te stacje meteorologiczne wchodzą na pakę. Będziemy potrzebowali być może części zamienne, być może do budowy mostów albo do usuwania jakichś niedogodności terenu, chociaż wydaje mi się, że te trzy miejsca, które widzę, są już dosyć uczęszczane przez nas nawet w ostatnich ekspedycjach, także może nie będzie tak źle. No i będziemy się też zmagać z różnicami wysokości. Dostaniemy sześć tysięcy dwieście przed ekspedycją, ponad czterdzieści jeden tysięcy za jej ukończenie, także spora nagroda finansowa. Dodatkowo odblokujemy upgrade, a mianowicie silnik do jednego z naszych pojazdów. Zawsze fajnie mieć nowy, mam nadzieję, lepszy silnik. Bonusowe pieniądze możemy dostać, jeśli naszych ciężarówek nie zrecoverujemy, nie wrócimy ich z automatu do bazy ani razu. Przyjmiemy na siebie mniej niż dwieście punktów obrażeń, no i też przyjmiemy mniej niż dziesięć punktów na te tire swapy, czyli wydaje mi się, że może nie naprawimy w ogóle opon. Nie wiem.
Być może, a może to chodzi o jeżdżenie na rozpompowanych oponach, takich spompowanych, bo osiągnięcie jakiejś tam prędkości na takich oponach też powoduje, że dostajemy punkty obrażeń. Nie wiem, miałem z tym problem już wcześniej. Jakby pomimo, że wydawało mi się, że tego typu bonusowe zadanie nie uda nam się go zrealizować, udało nam się. Także <laughs> może teraz będzie podobnie. Trzymajmy kciuki, aby tak było. Dobra, myślę, że wiem wszystko. Wygląda na to, że operator potrzebny nie będzie, natomiast było coś a propos obrażeń, więc może weźmiemy sobie na przykład tego pana, który nam troszkę te obrażenia zminimalizuje. No i dobra, ciężarówki. Na pewno będzie to Bandit. Myślę, że jest stosunkowo jeszcze kompaktowy, także powinien się sprawdzić. Może założę, że dostarczymy nim dwie te stacje, czyli zaczniemy z tego outpostu bardziej na północy. No i teraz mm, dodatkowe sprzęty. Może wezmę dwa razy jackscrew, tak na wszelki wypadek. Ankora nie będę brał, bo drzew jest dość, powinno nam e, ich wystarczyć. E, lukniemy, co tu mamy do wyboru. O, teraz możemy wziąć ten fuel tank. Okej. Czemu nie? Dobra, mamy sporo części, także tu wszystko powinno być załatwione. Drugi pojazd, co to będzie teraz? Tatra jest strasznie duża, w miarę możliwości chciałbym uniknąć konieczności jej użycia. Acteon jest fajny, ale jest super wywrotny. A, jeszcze jest Afim. Afim to była też bardzo przyjemna, zdaje się, ciężarówka. Hmm, hmm, hmm. Afim albo ten A N K Civilian. Myślę, że może ten Afim będzie troszkę mniejszy. Może dzięki temu będzie nam odrobinkę przyjemniej się tu poruszać w tym zalesionym terenie. Coś takiego? A, też mogę wziąć... Mm, tylko mogę wziąć tam fuel tank. Hmm.
Hmm, to jest ciekawe. Ile ja tu mogę? piętnaście? No nie, no mało jest tych litrów. A jakbym wziął fuel tank, tylko nie chcę go tutaj. Hmm. Co mi blokuje to? E, add-ons rear. Mm, add-ons, add-ons rear. To jakbym... Mogę to jakoś odkliknąć? Hmm. Szczerze mówiąc, nie wiem. To jest zastanawiające. Zaraz. A, dobra, mogę sell. Moment, momencik. Sell. Apply. Yy, to wystarczyło? Nie, nie wystarczyło. Mm, sell to też. Apply. Okej. Okay. High mounted snorkel jeszcze nam przeszkadza. A low mounted? Jesus. Masakra. Dobra. E, za dużo chyba musiałbym poświęcić, żeby to upchnąć. Pojedziemy z high mountem. Odkupię te rzeczy jak najbardziej. E, tak. Kupimy tutaj wszystko, co się da. Części. Myślę, że tyle wystarczy, więc tu wpakujemy jeszcze troszkę paliwka. Natomiast tu zostawimy sobie coś takiego i tu załadujemy nasze cargo. Naszym cargo będzie oczywiście pozostała stacja. Dwa razy e, jack screw, klasycznie. Dobra, to jest mój pomysł na tą ekspedycję. No i banditem zaczniemy u góry. Jazda. Trochę długi ten setup, ale no było parę spraw, które mnie interesowały. Tam musimy dojechać dobrze. Tu musimy się dostać jakoś do góry. Czy to ma sens wjechać już tu na górę? Może tędy ma więcej sensu tu? E, tak, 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 tak. To się powinno udać. Mam nadzieję. Także pojedziemy jakoś tak.
Tu. I tu się będę chciał przeprawić. Uuu, tu jest czarna magia, w sensie nie mam w ogóle wizji. Mm-hmm. No będziemy kombinować, będziemy kombinować live. Eee, jeszcze pora dnia i możemy cisnąć. Na tym pojeździe mam... E, tak, wiem, że mam inefficient equipment, twoim zdaniem, bo na tej ciężarówce tak, mam inefficient equipment. Swoją drogą e, zaskoczyłem się lekko tym komunikatem. Wydaje mi się, że nie widywałem takich wcześniej, ale może jestem w błędzie. Wiem, że wiele razy mi się zdarzyło zapomnieć właśnie equipmentu, ale może to było zawsze w sytuacji tych takich naszych luźnych przejazdów i e, walki z tymi pomniejszymi zadankami. Spróbuję jechać na haju. O Jezus, jakie obrażenia. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Tylko go włączyłem, od razu siedemdziesiąt punktów obrażeń. Cudownie. E, nie mamy low plus. A no tak, to jest bandit, to jest ten mój ból. Tak czy siak, nawiązując jeszcze do tego, o czym mówiłem, być może to ostrzeżenie było zawsze w grze, tylko tak się akurat złożyło, że nigdy nie próbowałem ekspedycji wykonać podobnie jak teraz, ale też nie wykluczam faktu, że weszło to w jednym z niedawnych update'ów. Nie żebym kojarzył ostatnio jakiś update, chociaż historycznie rzecz biorąc gra była dosyć aktywnie wspierana, więc kto wie. To jest trudny fragment. Myślę, że decydujący, jeśli chodzi o ten nasz podjazd do pierwszego z tych punktów. Aż się zastanawiam, czy nie byłoby warto... E, czy ja się zaczepiłem? Może nie, <laughs> nie wiem, chyba nie.
Dobra, bardzo ładnie. O, airdrop. Hmm. Trochę tak niefortunnie położony. Scoutem bym zjechał, ale czuję odrobinkę lęku. Taką sporą ciężarówką. A też nie czuję, żebym potrzebował na przykład paliwa bądź części więcej niż i tak już mam. Więc może podarujemy sobie to. A, e, blokuję troszkę nie w tą stronę. Ustawmy stację. Cudnie. Może przy okazji wyłączę silnik. Jak tam by było najłatwiej się dostać teraz? Chciałbym gdzieś tędy. No byłoby zdecydowanie najłatwiej, jakby nam się udało zjechać tu i chyba mocno bym głosował za takim rozwiązaniem. Tutaj powinno nam się udać. No i wjedziemy sobie gdzieś tu i zobaczymy, bo e, nie mam wizji, więc musimy po prostu być bliżej i wówczas będziemy kombinować, co robić ze sobą dalej. E, stację mamy na naczepie, więc musimy... Jezusie. E, y, e, y. Czy to jest realne? Oj, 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 oj. E, dobra, oleję ten punkt, bo musiałbym się zawracać specjalnie, a e, zupełnie nie potrzebuję tego robić, bo chcieliśmy jechać tutaj. Mm, może troszkę bezpieczniej. Bardzo ładnie. Jestem zadowolony, że się udało bez większych problemów.
Deliver supplies? O, tu możemy most zbudować, no spoko. Chętnie, chętnie. Bardzo ładnie, to nam pomoże i teraz, i na przyszłość. Tutaj też nie mam mostu? Naprawdę? Mi się wydawało, że to jest takie pospolite miejsce do przeprawiania się. Akurat mam dość części, żeby go też zbudować, ale to by było na tyle. Jakoś sobie wykręćmy, abyśmy mogli skorzystać teraz z tego naszego nowego dzieła. Dobra, udało się. To sobie wszystko poodwołuję. Hmm, wygląda to dość e, ciężkawo, ale próbujemy. Bieg low. No i cóż, mozolnie, ale mam nadzieję, że do przodu. Odkryliśmy nowy climb. Hmm, może nie będę się pchał w te skróty. U, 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 u. Chociaż pewnie mógłbym. No, na szczęście nie, nie zapłaciliśmy za to żadnej ceny. Tutaj sobie troszkę zawrócimy. Miejmy nadzieję, że to jest dobra ścieżka. Cały czas nie mam stuprocentowej pewności, bo nigdy tu nas nie było. Tutaj niezła ściana skalna przed nami.
Więc zaraz będziemy szukać. Myślę, że może tu się na razie zatrzymam. Tu. Zdecydowanie chyba tu. Mogę jeszcze spróbować zrobić rozpoznanie z drona. No tak, tutaj pewnie podjedziemy. E, dobra, za wiele więcej nie zobaczę. Nie mam niestety operatora, więc zasięg tego naszego drona jest minimalny. Ale to nic, teraz myślę, że już raczej mam pewność, że powinno być ok. Bardzo ładnie. Taki stromy podjazd również wybiorę bieg low, aby uniknąć tego wyrzuca tej próby zmiany biegu przy podjeździe, która niestety rzadko kiedy kończy się dobrze, a już na pewno nie jak jedziemy z taką prędkością. Dobra, mamy kolejny climb. Uuu, jest naprawdę ciężko. Jakieś kamienie spod kół nam się sypią. No ale jesteśmy. Widzę już miejsce docelowe. Dobra, tu już nie będzie problemu. Wszystko właściwie po trawce, prawie po płaskim. Dzień się akurat kończy, ale też kończy się nasza przygoda tym pojazdem. Także za chwilkę przełączymy się do kolejnego, no i wówczas też przerzucimy sobie dzień i zobaczymy, jak nam się uda ta przygoda, ta kontynuacja tą drugą ciężarówką, do której nie mam aż tak dużego zaufania jak do Bandita, no ale mam nadzieję, że będzie wystarczająco dobra. E, także przerzucimy się do Afima. E, zmienimy sobie oczywiście porę, tak jak zapowiadałem. No i teraz. Aha, to wszystko jest tutaj u góry. E, ten szlak był chyba jako tako przez nas obadany. Tu jest przeprawa, ale części powinniśmy mieć. Tu jest shortcut. U, tu może być groźnie. Ale jak sobie poradzimy, no to będziemy na miejscu.
Ten pojazd jest jeszcze troszkę mniejszy, co ma swoje wady, ale ma też swoje zalety. Nie ma też on automatycznie włączonego, włączonej blokady dyferencjału. Więc na podjazdach muszę pamiętać, aby ją włączać. Mamy za to bieg low plus, z czego na pewno będziemy korzystać. No i dosyć dawno nie jeździłem tą ciężarówką, więc moje wspomnienia. Wiem, że na etapie rozgrywki, kiedy ją odblokowaliśmy, to był naprawdę duży upgrade w wielu, wielu sytuacjach względem pojazdów, które mieliśmy. No ale na tym etapie, jakbym miał wybrać najlepszy pojazd z ciężarowy w tej grze, z tych, które, z którymi miałem okazję jeździć, no to ten musiałby chyba walczyć o pozycję na pudle, że tak powiem. Może rzeczywiście jest trzeci. Liczę na to, że, że jest trzeci, dlatego go wybrałem. Nie chciałem brać Tatry, która na pewno też byłaby na pierwszym bądź drugim miejscu. Myślę, że właśnie Tatra i Bandit to były te pojazdy, co do których nie miałem wątpliwości. No i tak, no myślę, że ten właśnie byłby trzeci. Chociaż są pewne sytuacje, kiedy ten Acteon, czy jak tam on się nazywa, to taka najkrótsza ciężarówka, no też ma swoje zalety. Mamy, a tutaj nawet mamy już most. W ogóle cały czas chce ode mnie części. To jest jakiś skandal. Coś tu się nie zapisało w pewnym momencie, e, że nawet te zbudowane mosty i w ogóle zabrało mi te części? E, nie wiem. Możliwe. Zobaczymy przy kolejnym moście, e, który też być może będziemy musieli fantomowo po raz drugi odbudować.
Na razie idzie bardzo fajnie. Radzimy sobie z tym terenem, trzeba przyznać nie najtrudniejszym, ale bardzo jest przyjemnie. Nie mieliśmy chyba jeszcze żadnych obrażeń, co też jest mile widziane. I mam takie wrażenie, że ta podstawowa skrzynia w tym pojeździe akurat to jest taki przyjemny kompromis jak na tą grę, jeśli chodzi o prędkość, bo nie ślimaczymy się jakoś zanadto, a z drugiej strony nie jedziemy zbyt szybko, nie narażając się właśnie na zbędne obrażenia. Teraz właśnie włączę sobie low i włączę sobie blokadę dyferencjału. Ojoj, ojoj. A troszkę myszkuje mi na tym podjeździe. No jest problem. O dobra, dobra, czegoś się złapałem. O, złapałem się tego super drzewa. Ło, mega. Tu było ciężko. To naprawdę mogło nas pokonać. Gdyby nie to drzewo. Myślę, że zarówno Bandit, jak i Tatra by tutaj podjechały. No ale najważniejsze, że jakoś się nam udało. I teraz... A, to już jest ten moment. Dobra, czyli jesteśmy w finalnym punkcie. Myślałem, że jeszcze będzie jeden most. Ale... A nie, przepraszam, to był shortcut, nie most. I to był chyba ten shortcut, który właśnie zrobiliśmy. Trzecia stacja i już mi mignęło przed odpaleniem się tej cutscenki, że to jest koniec. Także ekspedycja się udała. E, zarobiliśmy czterdzieści jeden tysięcy, bardzo dobrze płatna i wszystkie trzy bonusowe obiektywy się udały. Super, no i odblokowaliśmy też silnik. Ekspedycja zajęła nam dwadzieścia minut i pięćdziesiąt sekund. Przejechaliśmy niecałe trzy kilometry, także chyba nawet mniej niż ekspedycja nam sugerowała. Ale myślę, że to głównie z tego powodu, że zdecydowałem się na dwa pojazdy, a nie tak jak ekspedycja mówiła, czyli jeden. Spaliliśmy sto osiemdziesiąt sześć litrów paliwa i przyjęliśmy sto siedemdziesiąt osiem punktów obrażeń, także dużo nie brakowało, bo chyba dwieście było limitem na jedno z tych bonusowych obiektywów. Żadnego jackscrew nie wykorzystaliśmy, także też dostaliśmy całe pieniądze za nie z powrotem.
Dobra, kolejna ekspedycja z głowy. W Unshakable Island mamy dwie ostatnie już ekspedycje, obydwie nam się odblokowały. Ponownie mamy jedną normalną, jedną bardzo trudną, więc zaczniemy sobie od tej normalnej. No i będziemy ten region powoli kończyć, także jeszcze dwa odcinki na tę ekspedycję, a następnie przejdziemy sobie do free roamowania. No i to pewnie zajmie nam troszkę czasu. Na dzisiaj to tyle. Dzięki Wam bardzo za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, jeśli chcecie zrobić coś dobrego dla kanału, to zachęcam do subskrypcji i do polajkowania tego materiału. A jak mielibyście jakieś pytania czy sugestie, to komentarze pod filmem są Wasze. Dzięki jeszcze raz, mam nadzieję, że widzimy się wkrótce. Do następnego razu, jak zawsze, bawcie się dobrze grając w gry. Trzymajcie się. Cześć.